Nie czuję się spełniona. Czuję, że moje życie bardzo przyjemnie się toczy, mimo różnych wzlotów i upadków, ale że jest w nim bardzo dużo cudownych momentów. Natomiast ja mam ogromny apetyt na życie. Będąc dwudziestoparolatką, mnie się wydawało, że po 30 to właśnie już zamknę jakiś pewien etap. 40 to w ogóle był tak odległy termin. Wydawało mi się, że no to już są takie momenty w życiu kobiety, kiedy właśnie już coś się zamyka, domyka i my już możemy powiedzieć o jakimś spełnieniu albo niespełnieniu jakichś naszych takich życiowych oczekiwań. Natomiast nie wiem, czy to jest kwestia tego, że czasy się bardzo zmieniły, czy raczej tego, że po prostu kobiety się bardzo zmieniają. I nawet nie chodzi mi o taką pogoń za wieczną młodością, bo nie wiem, czy się ze mną, Magda, zgodzisz, że tutaj nie chodzi o pogoń za młodością, bo my wcale nie chcemy być takie, jak byłyśmy 10, 15 czy 20 lat temu.
Tak.
Jak którejkolwiek z moich koleżanek bym nie pytała, czy chciałyby wrócić do tego etapu, to każda z nich bardzo stanowczo odpowiada, że absolutnie, że im jest bardzo dobrze w tym momencie życia, w którym są. Że to wcale nie jest tak, że to, co najpiękniejsze, to my przeżyliśmy właśnie 15-20 lat temu i że jeżeli do tego momentu się nie spełniliśmy, no to znaczy, że przegraliśmy.